Ojcze Niebieski, z pokorą i wdzięcznością przychodzę przed Twoje oblicze, aby podziękować Ci za miniony rok. Był to czas pełen doświadczeń, lekcji, wyzwań i błogosławieństw. Ty, Panie, byłeś z nami w każdym momencie, zarówno w chwilach radości, jak i w trudach, które wydawały się nie do przezwyciężenia. Twoja obecność była dla nas źródłem siły i nadziei. Chcę z całego serca wyrazić wdzięczność za to, że prowadzisz nas przez życie z miłością i mądrością. Dziękuję Ci, Boże, za zdrowie, które podtrzymujesz w naszych ciałach, za każdą chwilę, kiedy mogliśmy oddychać, chodzić, pracować i cieszyć się obecnością naszych bliskich. Dziękuję za rodziny i przyjaciół, którzy wspierali nas swoją miłością i obecnością. Dziękuję za dach nad głową, za jedzenie na naszych stołach, za wszelkie materialne dobra, którymi nas obdarzyłeś. To wszystko jest Twoim darem, Panie, i niczego nie bierzemy za pewnik. Dziękuję za lekcje, które przyniósł ten rok, za te chwile, które wydawały się trudne, ale które nauczyły nas wytrwałości, pokory i wiary w Twoje plany. Dziękuję za łzy, które przypomniały nam, że jesteśmy ludźmi i że to właśnie w słabości objawia się Twoja moc. Dziękuję za sukcesy, które były owocem naszej pracy, ale przede wszystkim Twojej łaski. Wszystko, co osiągnęliśmy, wszystko, co zdobyliśmy, jest Twoją zasługą, Boże. Proszę Cię, Ojcze, abyś pomógł nam wejść w nadchodzący rok z sercami pełnymi nadziei i ufności. Nie wiemy, co przyniesie przyszłość, ale wierzymy, że Ty już tam jesteś. Ty przygotowujesz dla nas drogę i towarzyszysz nam na każdym kroku. Dlatego powierzamy Ci nasze plany, marzenia i aspiracje. Spraw, aby nasze życie w nowym roku było świadectwem Twojej miłości i miłosierdzia. Proszę Cię, Panie, o błogosławieństwo dla nas wszystkich w nadchodzącym roku. Obdarz nas zdrowiem, siłą i mądrością. Prowadź nas w podejmowaniu decyzji, aby były one zgodne z Twoją wolą. Pomóż nam być lepszymi ludźmi, bardziej kochającymi, bardziej cierpliwymi, bardziej otwartymi na potrzeby innych. Ucz nas przebaczać tym, którzy nas skrzywdzili i szukać pojednania tam, gdzie jest ono potrzebne. Panie, daj nam odwagę, by realizować cele, które przed nami stawiasz. Ucz nas ufać Ci nawet wtedy, gdy droga wydaje się ciemna i trudna. Przypominaj nam, że Twoje światło zawsze rozprasza mrok i że Twoja miłość nigdy nie zawodzi. Spraw, abyśmy w każdym dniu nowego roku odnajdowali powód do radości i wdzięczności. Panie, w szczególny sposób modlę się za tych, którzy w minionym roku doświadczyli straty, bólu czy smutku. Proszę, abyś otoczył ich swoją miłością i pocieszeniem. Daj im odczuć Twoją obecność i przypomnij, że nawet w największym cierpieniu jesteś z nimi.
Proszę Cię również za tych, którzy w nowym roku będą potrzebować Twojej szczególnej opieki, czy to z powodu choroby, trudności finansowych, czy innych wyzwań. Bądź dla nich skałą, na której będą mogli się oprzeć. Na koniec, Boże, chcę Ci podziękować za dar życia. Każdy dzień, który nam dajesz, jest świadectwem Twojej nieskończonej miłości. Pomóż nam przeżywać te dni w pełni, z wdzięcznością i wiernością wobec Twojego słowa. Ucz nas kochać bliźnich tak, jak Ty nas kochasz. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju w tym świecie. Wszystko to powierzam Twojej ojcowskiej opiece, Panie. Niech Twoja wola spełnia się w naszym życiu. Niech Twoja miłość prowadzi nas przez każdy dzień nowego roku. Z ufnością i pokorą oddaję Ci całe nasze życie, wiedząc, że w Twoich rękach jesteśmy bezpieczni. W imię Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana i Zbawiciela. Amen.